Większość kupców, którzy dalej chcą prowadzić swoją działalność, znalazło już sobie lokale poza placem targowym. Natomiast część kupców, którzy chcą pozostać do samego końca na placu targowym, wystąpiła z prośbą o możliwość przedłużenia funkcjonowania placu targowego. Ponieważ MZZK fizycznie będzie mogło zacząć pracę w marcu dopiero na placu targowym związany z wyburzeniem, to zasadnym było przedłużenie tego funkcjonowania o 2 miesiące, czyli styczeń, luty 2025 roku, tak aby ci kupcy, którzy pozostali, mogli wyprzedać swój świąteczny towar.
Czy to jest kilku, kilkudziesięciu przedsiębiorców, którzy zdecydowali się jeszcze na pozostanie?
3 tygodnie temu miałem spotkanie z kupcami i to było 15 kupców. Ta liczba się zmniejsza. Zakładamy, że po nowym roku to będzie 10, może troszeczkę więcej osób.
Powiedział pan, że dopiero w marcu możecie ruszyć z pracami wyburzeniowymi. Czy taki jest właśnie plan i ile one mogą potrwać?
Przez pierwsze 2 miesiące będziemy prowadzić prace projektowe i przetargi, natomiast później liczymy, że miesiąc do 2 miesięcy zajmą prace wyburzeniowe.
Prace wyburzeniowe, czyli zniknie wszystko to, co teraz mamy.
Tak, znikną wszystkie zabudowania, wszystkie i te metalowe budki na placu targowym, i te, które są murowane, oraz ławy, na których funkcjonuje pchli targ.
Czy ogrodzenie też zostanie zlikwidowane w tym etapie?
Te prace będą etapowane i ogrodzenie zostanie zlikwidowane prawdopodobnie dopiero w drugim etapie. Drugi etap będzie już przed samą sprzedażą terenu placu targowego i będzie to związane z innymi pracami związanymi z rewitalizacją ciągu pieszego między placem targowym a Domem Kultury.
Jak pan sądzi, ile potrwa całość do tego momentu, kiedy wy zakończycie już swoją działalność?
Tak naprawdę technicznie no to prawdopodobnie z końcem kwietnia, natomiast ten drugi etap zobaczymy, czy to będzie jeszcze w pierwszej połowie roku, czy już w drugiej połowie.
Powiedział pan, że będą prace prowadzone do tego, żeby teren mógł zostać sprzedany, bo mają tam powstać według planu zagospodarowania budynki mieszkalno-usługowe.
Takie przeznaczenie jest tego terenu w miejscowym planie.